I zastanów się, gdzie są twoje gwiazdki w relacji z Bogiem. Ale, ale zastanów się z Duchem Świętym teraz, gdzie są te miejsca w moim życiu, gdzie mam gwiazdki. Gdzie zostawiłem sobie furtki w relacji z Bogiem. Gdzie zostawiłem sobie furtki w tym, że, że nie chcę Boga wpuścić. Wyobraź sobie, że twoje życie duchowe to jest takie mieszkanie. Bardzo ładne mieszkanie. Bardzo ładne. Duże, przestronne, wiele pokoi. I pytanie brzmi, czy Bóg ma klucze do drzwi wejściowych do tego mieszkania w ogóle? Czy kiedykolwiek powiedziałeś, powiedziałaś Bogu tak, wejdź proszę do mojego życia, do mojego serca, chcę, żebyś był moim Panem. Jeśli tak, to super. Tylko pytanie brzmi, czy siedzi w przedpokoju, czy może, czy może wpuściłeś, wpuściłaś go gdzieś dalej? Czy, czy, czy są pokoje, czy są pokoje, gdzie Bóg może przebywać, gdzie, gdzie On się czuje jak u siebie? Czy są takie miejsca w twoim sercu, gdzie mówisz Bogu nie? Albo mówisz Bogu, może, może, może innym razem. Może poczekajmy z tym jeszcze. Je, jeszcze nie jestem gotowy. Nawet jeśli nie ma takiego pokoju w twoim życiu, wszędzie Bóg może wejść, każde drzwi są otwarte, to czy jest jakaś szkatułka, czy jest jakiś safe rzeczy, które są dla ciebie najcenniejsze? Czy są jakieś rzeczy, które przesłaniają ci Boga? To mogą być marzenia, to może być rodzina, to może być kwestia materialna, to może być seksualność. Wiecie, Bóg ma wszędzie dostęp, ale co jest dla mnie najcenniejsze? Co jest takim miejscem, gdzie, gdzie po prostu jak tylko ktoś dotknie, to, to czujecie się zagrożeni? Co jest dla was najcenniejsze, czego nie chcielibyście, żeby się popsuło? Czy Bóg jest domownikiem w waszym sercu? Czy jest gościem? A może jest akwizytorem tylko?